Hej, cześć, z strony ja, Natan, i gram w Fortnite. I, znaczy nie w Fortnite, tylko tego. Po prostu chciałem wam powiedzieć, że utworzyłem team o nazwie MCR.
M.
Jak widzicie, mamy to w niku. I prowadzi ze mną Dawid, jeszcze mój kolega, ale teraz nie gra. Dawid, przywitaj się.
Dzień dobry. Z tej strony Dawid.
<laughs> No właśnie.
Ja tak na serio to siema! No żartuję.
Nie wiem, tak na serio, no to jak chcecie dołączyć do teamu, to piszcie w komentarzach albo nick, albo po prostu nagrajcie klipa, albo nagrajcie klipa o nazwie hashtag, no to
No siema. Albo wysyłajcie. Jak budujecie, gracie, aim, edity, takie tam główienkę, wpiszcie hashtag MCR.
hashtag team, pamiętajcie, hashtag team MCR. I wtedy ja będę sprawdzał i po prostu napiszę, że jesteś w teamie albo nie jesteś, nie? Napiszę, że jesteś pewnie.
No i będzie tam jeszcze rekrutacja.
No to.
I takie tam jeszcze.
No to.
Trzeba grać na proszę oczywiście, no.
No nie trzeba, ale jak chcecie być na grupie, to trzeba tego. Ja ci od razu dodam do PS. Was od razu dodam do PS i tego. I dołączę was. MCR. To tylko na tyle było. To tylko tyle było. To do widzenia, trzymajcie się. Elo.